Kalosze wnet założę, parasol wezmę też, bo lubię, gdy na dworze wiosenny pada deszcz. Hej, pada, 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 pada deszcz. Wiosenny pada, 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 pada deszcz.
Kochani Państwo, jak co roku spotykamy się na jarmarku wielkanocnym w Rawiczu w roku 2019. Prezentacja palm wielkanocnych i konkurs na najlepszą palmę wielkanocną. Prezentacja regionalnych smaków oceniane przez wyjątkowo okrutną i wynikliwą komisję. Wszystko to na rynku w Rawiczu. Prezentacje dziecięce i nie tylko dziecięce. Wszystko to na jarmarku wielkanocnym.
Fantazja, fantazja, bo fantazja jest od tego, aby bawić się, aby bawić się, aby bawić się na całego. Fantazja, fantazja, bo fantazja jest od tego, aby bawić się, aby bawić się, aby
Wybieraliśmy smak tradycji, czyli produkt regionalny gminy Rawicz. W kategorii pierwszej produkt regionalny pochodzenia zwierzęcego. Pierwsze miejsce i nagrodę w wysokości 1000 zł przyznano Stowarzyszeniu Żylicka Rzecz Babska za pasztet cielęcy. Produkt regionalny pochodzenia roślinnego otrzymuje KGW Fajne Babki z Zawady. Napoje regionalne. Pierwsze miejsce i nagrodę w wysokości 1000 zł przyznano Stowarzyszeniu Hazy to My za produkt Nalewka Wiśniowa Hazackiej Babuni. I ostatnia kategoria, inne produkty regionalne. I znowu pierwsze miejsce i nagrodę w wysokości 1000 zł przyznano Łaszczyńskiej Grupie Seniorek za produkt Czernina Łaszczyńska Polewka. Nagroda specjalna Polskiej Izby Produktu Regionalnego i Lokalnego wędruje do KGW w Dębnie Polskim za maślany tort babci Jadzi.
Płacze, zawsze jest dobrym humorze, już tylko wszystko rozumie, każdemu chętnie
Nie utopiły się. Wzajemnie.
<laughs>